Po długiej przerwie witamy Was serdecznie z naszego miejsca mocy. W tej chwili stoimy właśnie w kręgu, pierwszym kręgu, który zrobiliśmy, kręgu przywołania. To jest ten krąg, który jest na pierwszej stronie Fioletowego Płomienia jako krąg przywołania. Za nami są dwie duże Merkaby, Brama Światów, Gwiezdne Wrota. Chcieliśmy Wam dzisiaj opowiedzieć o czymś bardzo ważnym, czymś, co na pewno Was wszystkich bardzo intryguje i bardzo interesuje. I o czymś, co dla nas tutaj obecnych jest najważniejszym czynnikiem, po co w ogóle się, po co się staramy, czego chcemy osiągnąć. Chcieliśmy Wam opowiedzieć o naszych doświadczeniach z fioletowym płomieniem, inaczej mówiąc o naszych doświadczeniach z przywoływaniem energii przemiany.
Właśnie w drugiej połowie sierpnia pomyśleliśmy sobie, że nie możemy czekać, aż coś się wydarzy, bo z doświadczenia wiemy, że się nic nie wydarzyło, tak jak żeśmy wszyscy czekali na 21 grudnia, że jakieś potężne wydarzenia zajdą, a one nie zaszły. Dlatego stwierdziliśmy, że powinniśmy sami zacząć przywoływać energię przemiany na Ziemię. I takie wrażenie czy doświadczenie mamy od kilku lat, że to my mieszkańcy tej Ziemi, możemy dokonać tej przemiany, a nie jakieś istoty czy też siły z zewnątrz. One mogą nam pomóc, jak najbardziej, ale to my tu mieszkamy, to my znamy te realia, to my, to jest potrzebna nasza zgoda, nasze przyzwolenie, nasze przywołanie, aby ta energia tutaj zagościła. I
Zaczęliśmy przyzywać.
zaczęliśmy przyzywać. I nawet ja sobie wymyśliłam taką prostą formułę. Ja, Ania, przywołuję energię przemiany. Niech Ziemia stanie się cudowną planetą. I często tak jest, że jakby myślimy o sobie, że jesteśmy niegodni, że po prostu jeszcze żeśmy się nie przekształcili, że my nie możemy tego zrobić, bo to niech ktoś inny lepiej to zrobi, nie my, bo my jakby jesteśmy jeszcze niegodni. Ale jakby Michaś ma takie bardzo ciekawe wrażenie właśnie, doświadczenie, może spostrzeżenie, że jeśli zagości już ta energia w taki bardziej namacalny sposób, to
to uzyskuje się siłę lwa albo siłę niedźwiedzia. Uzyskuje się taką moc, taką potęgę duchową, że nic nie jest w stanie jej zatrzymać. I powiemy wam szczerze, że za każdym razem, ilekroć przywoływaliśmy szczerze, z głębi serca, z głębi duszy, ilekroć przywoływaliśmy fioletowy płomień, ilekroć przywoływaliśmy energię przemiany, wolimy jakoś to tak nazywać, bo tak się przyzwyczailiśmy już od wielu lat. Za każdym razem przychodziła odpowiedź. I była to odpowiedź bardzo potężna.
I było to ciekawe, że za każdym razem jakby ta odpowiedź była coraz potężniejsza. Co odczuwaliśmy jakby, że ta energia coraz głębiej zakorzenia się, że ona już tu zaczyna być mocniej, potężniej, odczuwalna.
Bo jest to efekt huśtawki. Każda fala, żeby wzmocnić się, musi zostać powoli rozhuśtana. Nie jest to coś nagłego, że nagle powstanie wielka siła, która będzie wciągać całą rzeczywistość. Nie. Potrzebne jest powolne jej rozhuśtanie. Dlatego na początku robiliśmy samodzielne eksperymenty. Nikomu się z tego nie zwierzaliśmy, po to, żeby móc tą energię w jej zalążku ochronić. Później chcieliśmy wam o tym opowiedzieć. Chcieliśmy was do tego włączyć, ale tak się złożyło, że taki był nawał trudności obiektywnych, że możemy wam o tym opowiedzieć dopiero teraz. Co też jest bardzo zagadkowe, ponieważ wygląda na to, że tym istotkom z drugiej strony, tym, które wpływają na ciągi zdarzeń, które do nas przychodzą, bardzo zależy na tym, żeby ta energia na Ziemi nie zagościła, a nam przeciwnie, bardzo zależy na tym, żeby zagościła. I tego się będziemy trzymać. I do tego chcieliśmy was zaprosić. Jak zaprosić?
Chciałam jeszcze powiedzieć coś takiego ważnego, co już Michał wspomniał, że jakby bardzo ważne jest, żeby ta prośba jakby o to, żeby energia przemiany przyszła, zagościła i żeby przemieniła tą ziemię, nas i wszystko, co jest wokół nas, to ona powinna płynąć z głębi serca. I jak płynie z głębi serca, to nie ma wątpliwości, że to jest dobra intencja. Nie martwimy się, że może coś, nie musimy się martwić, że coś źle robimy, że jakby może że popełniamy jakiś błąd. Bo jeśli coś płynie z głębi serca, tutaj nie ma błędów.
Tak, w gruncie rzeczy to przynajmniej tak to wygląda u nas, że przywołując fioletowy płomień, całkowicie się oddajemy pod jego dyspozycję. Oddajemy wszystkie nasze osiągnięcia i wszystkie nasze błędy. I również zgadzamy się na to, aby ta energia przemiany przekształciła nie tylko Ziemię, ale przede wszystkim nas, którzy będą tą Ziemię tworzyć. A więc zgadzamy się na proces oczyszczenia. To jest bardzo ważne. Czy ja mam powiedzieć o tym, jak to przywołać?
Tak.
Otóż nasze dotychczasowe doświadczenia pokazały, że umawianie się na określony dzień i godzinę nie ma żadnego sensu, ponieważ jesteśmy tak mocno pilnowani przez <laughs> kolegów z ciemnej strony, że za każdym razem, jeżeli następuje umówienie się na daną godzinę, na dany dzień, to oni są przygotowani do tego perfekcyjnie. Ostatnie doświadczenie, jakie dało mi to bardzo głęboko do odczuć, to był 21 grudnia, kiedy byłem w takim stanie, że miałem trudności z podniesieniem się z łóżka, więc więcej w takich akcjach nie chcę uczestniczyć i was również do tego zniechęcam. Natomiast bardzo dobrze udały się dotychczas nasze wspólne prace energetyczne, ale były to prace energetyczne, w których nie umawialiśmy się na konkretną godzinę. Było to plus minus. Określony czas, ale niedokładne umówienie się. I teraz chcielibyśmy was zachęcić do tego, żebyście z głębi serca zaczęli przywoływać fioletowy płomień, żebyście zaczęli przywoływać energię przemiany. Jak zaczniecie to robić, poczujecie, że to działa. Jeżeli poczujemy wszyscy, że to działa, to należy to za każdym razem wzmacniać. W dowolnym czasie, w takim czasie, jaki jest dla was dogodny. W jak najdogodniejszych warunkach. O tych warunkach może jakbyś mogła, Aniu, powiedzieć.
A no to warunki to rzeczywiście, bo to ważne jest, żeby przynajmniej w miarę możliwości, albo nawet zrobić taką specjalną wyprawę któregoś dnia wolnego, czy po prostu na łonie natury, w lesie, na łące, nad wodą. Woda jest wspaniałą takim przekaźnikiem, wzmacniaczem i
Ilekroć miałem do czynienia z energią przemiany, z energią fioletowego płomienia, to zawsze to było gdzieś poza obrębem budynków, co świadczy, tak na rozum, chcąc to ogarnąć, według mnie świadczy o tym, że jest to wibracja o bardzo długiej fali nośnej, wibracja zbliżona do wibracji, do częstotliwości Ziemi. I tej wibracji po prostu, żeby tą wibrację odczuć, najłatwiej jest to uczynić, jeżeli jesteśmy w otoczeniu żywiołów Ziemi.
Właśnie tą energię przemiany w sierpniu, w połowie sierpnia zaczęliśmy przywoływać nad jeziorem, tu w naszej okolicy.
A chodziliśmy nad jezioro regularnie, więc przywoływaliśmy to regularnie.
Często.
Często. Obecnie jesteśmy na takim etapie, że udało się tą energię zakorzenić, natomiast nie udało nam się do tej pory puścić jej w ruch dalej, ponieważ do tego jesteście, kochani, potrzebni wy, ponieważ tego nie zrobi para nawet bardzo zdeterminowanych istot. <laughs> Jesteśmy bardzo zdeterminowani. Do tego potrzebna jest zgodna współpraca wielu oświeconych dusz. I wy jesteście tymi oświeconymi duszami. Jesteście tutaj we właściwym miejscu. Być może, że czasami się zastanawiacie, dlaczego jesteście w takim, a nie innym miejscu. Wiadomo, że tu, gdzie żyjemy, wcale nie żyje się bardzo, bardzo łatwo i bardzo wesoło. Ale zwróćcie uwagę, że tutaj znajduje się, oprócz tych wszystkich trudności, które tu są, że tutaj właśnie znajduje się bardzo duża koncentracja oświeconych dusz. Tutaj również znajduje się instalacja, znajdują się instrumenty, które energię psychiczną płynącą z tych oświeconych dusz potrafią szybko i należycie wzmocnić, potrafią ją zwielokrotnić. I chociaż nie jest tutaj dziecinnie łatwo, ale linie pól tego wibracji duchowych są tutaj wyjątkowo gęsto ustanowione.
Dlaczego?
Tylko dlaczego?
Tak.
<laughs> Dlatego, że jest tutaj kilkaset mocnych i funkcjonujących dzień i noc instrumentów, takich jak Merkaba, takich jak te wszystkie Merkaby domowe, które macie u siebie.
Myślę, że też piramidy też to
Piramidy Jantra oczywiście, piramidy Horusa, to są wszystko sprzęty, które tą wibrację wzmacniają.
piramidy Horusa.
To są <laughs> wszystko instrumenty, które pozwalają połączyć się z wyższym wymiarem. Tylko trzeba sobie na to pozwolić.
Trzeba oderwać umysł od tego, co jest tutaj i trzeba całym sobą pozwolić sobie wejść na wyższy wymiar. I wtedy zaczną się dziać cuda. Te cuda, na które dawno czekamy. Ja wiem, że one są w zasięgu ręki, ponieważ dotknąłem tej energii i wiem, że jest ona nadzwyczaj mocna. Wiem również, że te istoty, które są po drugiej stronie, bardzo chciałyby nam pomóc i że zwrot od nich, odpowiedź od nich przychodzi z radością i z ulgą. To nie jest tak, że my podjęliśmy decyzję samodzielną, że oto otwieramy gwiezdne wrota i robimy przemianę. Nie. To była decyzja, która została przyjęta przez bardzo wysokie istoty, które nadzorują sprawę przemiany na Ziemi. I ta decyzja spotkała się z ich głęboką akceptacją. O tym możemy was zapewnić. I te istoty są po naszej stronie. One się opiekują całością. Ale do tego, żeby mogły cokolwiek zrobić, potrzebna jest aktywność nasza. Potrzebna jest aktywność nas wszystkich.
Nasza aktywność.
I do tej właśnie aktywności teraz was zachęcamy, przywołujemy.
Tak, zachęcałem Was gorąco. I chciałam jeszcze powiedzieć, że Merkaby, akurat no, najwięcej wiemy o Merkabach, <laughs> ile ich jest. One nie tylko znajdują się na terenie Polski, ale mamy też sporo Merkab w Anglii, w Irlandii, są też pojedyncze chyba na Węgrzech, tak?
Tak, Stany Zjednoczone, Kanada, Australia.
I nawet mamy jedną bramę światów w Irlandii.
Tak.
Także ta instalacja ogniskowania mocy, jak Michał się nazwał, po prostu potężnieje.
Potężnieje i jeszcze dokona tych cudów, do których została powołana. Spokojnie, jesteśmy na dobrej drodze, we właściwym czasie.
Na dobrej drodze. Na dobrej drodze.
Teraz jest czas na to, żeby postawić kropkę nad i. I nikt jej nie postawi. Tylko my możemy to zrobić. I do tej kropki właśnie was w tej chwili zachęcamy. Zróbcie krok, zobaczycie, jaki będzie odzew. I razem pójdziemy dalej.
Chciałam jeszcze właśnie tylko ostatnią rzecz. Chodziło mi o to, że jak przychodzi energia przemiany, to ona wypala w nas wszystko, te programy właśnie.
Tak, jeśli musisz do mikrofonu.
Tak, tak, tak. Ale ja bym chciała, żebyś ty to powiedział może, bo ty miałeś to doświadczenie, tak?
No tak, to jest takie doświadczenie, że w momencie, kiedy oddaje się Pod opiekę oddaję się fioletowemu płomieniowi. Wówczas wyrażam zgodę na to, żeby zostały ze mnie usunięte wszystkie programy, które nie są programami moimi. Zgadzam się również na to, żeby z mojej aury zostały usunięte wszystkie podłączenia, wszystkie istoty, które podłączyły się do mojej aury, a które nie są istotami światła. Ponieważ przeciętny obywatel Ziemi nie zdaje sobie sprawy z tego, że żyje sobie, myśli, że stanowi samo sobie, podczas gdy w jego aurze na trwałe czasami przez długie, długie lata podłączone są przeróżne, przeróżne istoty astralne, przeróżne demonki, które sobie siedzą i mają się dobrze i skłaniają taką osobę do działań i do uczuć, i do myśli, które wcale nie są jego uczuciami, jego działaniami, jego myślami. A więc poświęcając, oddając się w służbę fioletowemu płomieniowi, zgadzam się na to, aby wszystkie te istoty cienia, które do tej pory były do mnie podłączone, które szły po mojej drodze, żeby z tej drogi zeszły. I to jest dekret, to jest coś, przeciwko czemu nie ma zahamowania, nie ma punktu zwrotnego. To jest jednoznaczna decyzja, że zmierzam w stronę światła i tylko w stronę światła. Chyba możemy na tym zakończyć tym razem.
Tak, dziękujemy Wam serdecznie, że chcieliście wysłuchać tego, co mamy Wam do powiedzenia. Pozdrawiamy Was gorąco z Czachrynia.
I prosimy Was o to, żebyście tą huśtawkę, ten wir rozkręcili. Ja jeszcze tylko jedną rzecz powiem.
O właśnie, powiedz o tym wirze.
Jeszcze tylko jedną rzecz powiem.
Właśnie.
Jeżeli uda nam się, a uda nam się zbudować rozpędzić ten wir tutaj, tu gdzie mieszkamy. To nie jest cała Ziemia, to jest tylko mały obszar Ziemi. Ale jeżeli nam się uda stabilnie zakorzenić tą energię, jeżeli nam się uda rozkręcić jej wir, siła tej energii jest taka, że będzie ona wciągać pozostałą rzeczywistość, tą rzeczywistość, która do tej pory była poza jej zasięgiem. Będzie zapalać w innych miejscach Ziemi podobne wiry. Te wiry się będą łączyć, aż w końcu cała rzeczywistość stara zostanie poświęcona, zostanie przejęta przez płomień oczyszczenia. I tego sobie głęboko życzę. Tego życzę wam wszystkim. Tego życzymy wam wszystkim.
Dziękujemy Wam jeszcze raz bardzo.
I do zobaczenia, odezwiemy się wkrótce.